Dzień dobry, dzień dobry, short, więc starać się będę szybciutko. IsoAcoustics, GAIA jeden, dwa, trzy, nie ma znaczenia. Jeśli się zdecydujecie na te stabilizatory, to żebyście nie mieli wpadki przy pierwszym montażu takiej nóżki, warto parę sekund posłuchać. Na forach angielskich znalazłem właśnie ten problem jakiś czas temu, dlatego na spokojnie montowałem jak gdyby pierwsze nóżki, tam zastosowałem podkładeczki, ale też chciałem się właśnie tym z Wami podzielić. Skąd jest problem? IsoAcoustics łączymy taką przejściówką, nóżką i to dopiero wkręcamy w podstawę i wygląda to finalnie w ten sposób. Kłopot jest w tym, że śruba nóżka jest dłuższa i wiele osób skarży się po prostu, że wyrywa materiał, no przelatuje na wylot. No niszczymy sobie tą podstawkę. Oczywiście możemy później jakoś temu zaradzić, ale to już nie będzie to. No a potem kupuj panie taką podstawkę. Więc co warto zrobić, bo trzeba pamiętać też, że IsoAcoustics mówi o tym, że napis IsoAcoustics powinien być od frontu. Więc to nie jest tak, że my sobie to tam poobracamy jak chcemy, nie dokręcimy jak chcemy, tylko to musi być właśnie w taki sposób. Więc co ja sobie wymyśliłem? Wymyśliłem sobie banalny sposób, bo nie zawsze coś trudnego i drogiego musi oznaczać sukces. Akrylowe, zwykłe uszczelki, nie gumowe, akrylowe, żeby były miękkie. I co robię? Tą pierwszą akrylową daję między nakrętkę a IsoAcoustics. To skręcam kawałeczek i dokręcam pierścieniem. Jedna i druga rzecz, czyli pierścień trzyma. Śrubka jest wkręcona, więc tu jest idealnie. Skręcam drugą, daję drugą podkładkę, wyciągamy nóżkę standardową pylonowską i wkręcamy sobie nóżkę. I to, co zrobiliśmy za pomocą tych dwóch uszczelek, przede wszystkim spowoduje, że nie przelecimy z drugiej strony, a druga rzecz, ta miękkość i ta swoboda ruchu powoduje, że akurat w pylonach na dwóch takich uszczeleczkach idealnie ustawia się nam przy docisku napis do przodu. Serdecznie pozdrawiam. Na razie.